Witam was, Repus, no jest reszta.
Dzień dobry.
Elo, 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 elo.
I od razu Motoch się odezwał.
I co? Je. Dobra, to jakaś wojna by się przydała, nie?
Uderz w stół, Repus się odezwie. Nie, nożyce się odezwą.
Ja na razie muszę się pozbierać.
Bo coś tam się mignęło na czerwono.
Och nie, Clergy ma za mało terytoriów, co ja wam zrobię?
O nie, ej, Tymurydzi prowadzą wojnę z tym, z Hassą.
No właśnie widziałem i mnie to martwi.
To właśnie, nie,
Też będę miał.
Irak.
wiesz, jak oni zwasalizują Hassę, a poslaguje, no to będą mieli zbyt dużo wasali, którzy będą chcieli się może zbuntować.
Wątpię, Irak jest na 5,3 Liberty Desire.
No, coś musiało się stać, że... Nie no, Tymurydzi prysną to i ten.
No.
Słuchajcie, zawołam was do wojny, nie martwcie się, dam radę sobie sam chyba.
Ja mam looming disaster.
Żeby tylko nic do mnie tu nie przyszło, nie? Bo ja mam teraz problemy lekkie.
A co, idziemy łupić?
<laughs> Ej, w
Ej, no nie.
Możecie, jak chcecie.
A co?
sumie dobra, wezwij mnie, wezwij mnie.
Mehirę?
Medri Bahri.
Tak, to ja mam nawet go
To oni
O, to
na rywalu.
mają dobre prowincje, ja tam lecę. Czekaj.
Oby mi dziedzic zdechnął teraz, proszę.
To chodźcie.
A to musisz... A, dobra.
Wzywaj.
A z kim?
Zapraszam.
I nawróciłem prowincję.
A ja w końcu zacząłem zarabiać.
Bunty.
A nie, blokują mi.
Jest
O, dobra, mogę przejść już.
Bunty mam za 15 lat, więc... Spoko.
3 dukaty, 3 dukaty. Tutaj ile? Też 8 dukatów.
Oj, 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 poszło forty, ja ich nie chcę.
Ła. Idę po ten pieniądz.
Idę się napieprzać.
Łącznie mamy 57, 10, 5, to jest ile?
Dobra, Bagdad zawrócony.
67,
Razy mamy 67 tysięcy
Włączcie sobie mapę
70.
wojska.
religijną teraz.
68.
Zobaczcie sobie na katolik, jak się tu jebnęło.
No, no, ładnie.
Pięknie, no nie? Przechodzi przez środek Suni.
Taka trochę, no, pasożyt.
<laughs> Fajnie zakręcone to jest.
Taka pasożyt.
<laughs> Tak sobie kliknę, zobaczyć jak to wygląda tu.
Trade efficiency plus 10%.
Musisz powiedzieć efficiency.
Może jak nawrócę ten.
Tam podbijajcie, jak chcecie tutaj.
No, oblegam sobie.
Wow.
Lutuję sobie.
No tu jesteś już Faust. Fajnie.
Tak. Bo oblegam ten fort, nie?
No się podoba, że moi buntownicy poszli do Armenii i tam się bawią w kółko.
<laughs> Zabawa na całego!
<laughs> Fajnie w sumie.
Bez lidera się wbijać nie ma to jak.
Chyba że zaraz moi wybuchną. Akurat jak mnie tam nie ma.
Przyjdzie, pomoże.
To tak wszystko ucichło.
Bo to wszystko, ja patrzę, co mam, wiesz,
Ja najpierw muszę buntowników.
A ja mogę popatrzeć tylko na wojnę, bo...
lutować, nie?
<laughs> Zajmij, podbicie Sejmem, tam są Żydzi.
Wow, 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 co jest? Clergy 90%. Skąd tyle?
Nie za nawracanie może?
Może te jakieś eventy ci się pokończyły.
A nawracanie daje...
Może za Chyba, nie wiem.
Jest państwo żydowskie, no nie. Palić, piec, szybko.
Nie wiem, ale clergy, ale to masz influenza czy loyalty, kurwa?
Influenza za dużo mają.
A, no to nie wiem.
Też mam influenza za dużo, 90%.
To ziemię im może dawałeś.
No, zabieram im w tym momencie.
Bo ja mam u nich teraz 67 tego, loyalty, więc...
Ale jak zabierasz, to influence nie spadnie.
Padnie
Padnie.
Cofnąłeś się, widzę, Faust stamtąd.
w różnych prowincjach. Tak, bo musiałem, bo zaraz mam buntowników.
Nie spadnie ci, jak będziesz zabierać.
Okej, dobra.
Padnie.
Spada.
I teraz Semien wypowiedział wojnę Medibari.
Trzeba tylko w odpowiednich prowincjach. Niektóre dają, niektóre nie.
Same to będzie moją dziwką.
To Semien?
No kurde, tylko biorę do prowincji, żeby mieć granicę.
Czarni Żydzi, Boże Chryste, jak to wygląda? Jednostka ten Semienu, to są czarni Żydzi.
Będzie moi.
Będzie mur. Dobrze, przynajmniej wziąłem Bagdad w tym momencie.
To mi tu bawełnę zbierać.
Aha, oni skończyli wojnę, oni wzięli tylko jedną prowincję.
No Al-Quif, tak?
Timurydzi.
Al-Katif.
Alkatif. Nie wiem, co oni chcieli fort zająć, ale...
O Boże, zaraz będą bunty.
Najgorsze to, że będą rejzowali to wszystko.
Co tam się dzieje? Hasa. Bije.
Tam pada, no. Timurydzi się niepotrzebnie szerzą. To jest coś, co musi niedługo upaść.
Clergy u mnie mają za dużo influencji, ja nie mogę im dać żadnej ziemi teraz.
Stabilność i clergy 10 loyalty. Piękność i cudo.
No to śmiecie, no.
Dobra, dodatkowy misjonarz.
Jezu, co ja... Właśnie, czemu... Dlaczego mój generał dalej żyje?
No nie, co ja zrobiłem?
Dobra.
O, trus z Persją minął.
Też.
Jak możecie, to mi oddajcie tamte prowincje.
Prusy?
Ty jesteś słowiańska moc.
Słowiańska moc.
Słowiańska moc.
Słowiańska moc. A dobra, za rok mi się kończy 10%, to będę mógł im nadać ziemi.
Pogańsk. Kopcyków.
Pierdalam tym na północ. Za do bunty.
No to wszystko złupione, cholera.
A, bo
To ja stąd
Jeszcze tam na
tam byłem.
idę.
południu. O, chodź, chodź, bo tam na północy będą bunty akurat. Przyda się.
Na północ?
A.
Gdzie? W której prowincji?
Rashid,
A tych nowych.
Al-Gariba i Asuid.
Dobra, moje nawrócenie nic nie pomogło w nazwie.
Uhuhu. Stary, <laughs> 30%.
Co?
A, też zaraz będę miał bunty.
Unrestu?
Co ja mam? Gdzie mam bunty? Grek. Oh my god, na Cyprze muszę przerzucić wojsko.
No nie, Albania się nawróciła na muzułmanizm.
Nie gadaj.
Gang Albanii, Boże, nie.
O nie.
Wiesz, że w Albanii normalnie też są muzułmanie, więc to...
Wiem.
Ej, co jest? Pomorze okupuje połowę Polski. A, bo walczą z Austrią i z Węgrami.
Nice.
No to wyjaśnia.
Burgundia w Francję wchodzi.
Atakują Kołobrzeg, a chroni Austria. No nic.
No trochę Polska nie przemyślała, no może Litwa jeszcze przyjdzie.
Za ile bunty masz, Lookas?
Pół roku.
To szybciej będziesz miał chyba. Tam za 80
Patrzę na
Ale wezmę sobie ten
roku.
Francję.
harsh treatment w sumie wezmę.
Jak patrzę na Francję, to <laughs> myślę, że Burgundia za chwilę.
To może tu poczekać chwilę, jak chce ci się, bo zaraz tu gdzieś się pojawią.
Nie, bo nie zdążyłbym przerzucić wojska, więc... A tam może się coś dużego zespałnić.
Mhm.
Więc wolę... Możemy tutaj poczekać.
Mam 7% inflacji z eventów, to jest po prostu chore.
Ty, jeżeli... Liczę na Burgundię, że ten... Że zerwie sojusz z Otomanami Francuzom.
Burgundia?
No popatrz, co robi Burgundia, co się dzieje obecnie we
Jakim cudem
No
Francji.
Burgundia to wygrywa?
faktycznie.
Nie wiem.
Burgundia, Brabant, Flanders, Holandia.
Mają sojusz z Bretonią?
Bretaniu, no.
Dziwne.
Brytania, Burgundia, Brabant, Flandria.
Może przegrali kilka bitew i już samo poszło.
Papal State.
A patrzcie, że Francja nawet nie wezwie do pomocy Osmanów, dziwne.
No właśnie.
Dziwne.
Albo Osmani nie chcą, bo to może jest Distant War.
Pewnie nawet by nie przyjęli.
A chyba, że to jest ofensywna francuska.
Defender, czyli oni się bronią.
Czemu tak? Dziwne.
Może było za daleko, albo nie mogli tymczasem. Ojej, Ottomani są na mnie hostile, to już jest niezbyt śmieszne.
Ła, na mnie też.
No, na mnie też, Boże, przyjaciele.
My się tak
<laughs> Znowu.
Declare war.
lubiliśmy.
Dla mnie też. O kurczę.
Co my im
No to w takim
No to
zrobiliśmy,
razie
powoli...
koledzy?
hostile.
To już powoli przechodzi w bardzo złą sytuację.
O dobra, nareszcie mi się zbuntowało to gówno.
Ja wyczułam wojnę i powinniśmy to zrobić dokładnie w tym momencie, teraz.
A wybuduję z tej okazji armatę.
Ja mam armaty. Dwie.
Ja już stworzę armatę, nie stać mnie na armatę, okej.
2000 armat mam.
Będę jedynym państwem zakonnym bez armat. Ja będę tradycyjny i będę walczyć na miecze i konie.
Na kozy.
I nie będę upgrade'ować wojska.
Będziesz miał kozę, Repus, zobaczysz.
Takiego osiołka będziesz miał.
Zmarzoną.
<laughs> Wyobraziłem takiego krzyżowca w pełnej płycie na ośle.
Dobre, dobre.
No nie, wywaliło
Czekajcie chwilę.
To by przeszło.
go, kurde.
O, czarną flagę mam.
Nie, nie. To jest dobrze. Okej.
Ja muszę iść stąd, bo mam czarną flagę. Ja nie będę z nimi walczył. To obrócić.
Okay. Jaką ty masz czarną flagę?
Jeden rund.
No mam czarną flagę, no zobacz.
A, nie miałem przejścia przez siebie.
Byś się na Cypr z każdym wojskiem po kolei ten.
Genuę mogę mieć na rywalu.
No zobaczę kogo, bo nic się chyba nie zmieniło.
Mam dla was jedno wielkie pytanie.
Nic.
Genua, z kim masz sojusze, żebym cię nie wpierdolił?
Mam do was jedno ważne pytanie.
Francja.
Kim kolejna duża wojna?
Prawo i Mamelucy. Ale z Francją i tak nie będziemy.
Tunis i Otomani chyba.
No ta.
Otomanom nie damy rady.
Damy radę.
Zobaczmy, czekaj.
Oni mają siódmą.
Burgundia wygra wojnę. Nie, nie zerwali wojny z Francuzami, kurde.
Atakują Genuę.
Ottomani nie mają jeszcze artylerii.
Atakują Genuę?
Mhm. I walczą tylko z Genuą. Austria nie pomaga. Dziwne. Czyli już było Shadow Kingdom, tak.
Pomóż mi tutaj! Lookas, wbij się w górę.
Gdzie? O, o.
Roseta.
O, technologie rosną, o tak.
No i sam się wbijasz w wojsko, bez informacji.
Dzięki.
Dobry, dobry gracz.
Nie, oni się tam pojawili po prostu.
Weź już nie dodawaj filozofii do swojego braku talentu.
Chłe, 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 chłe.
Repus, dzisiaj masz dobre teksty,
Dobry tekst.
Ja Repus bym chciał tylko jedną rzecz przypomnieć.
naprawdę.
Takie morale.
Przepraszam, kolego, przyjacielu.
8-1, 8-1 morali, pamiętasz? Nie, nie bij mnie, no weź, no weź.
8-1 do 3.
Nie, przyjacielu, no. Słowo i poezja.
No kurwa kometa!
No dobra, mi się podoba.
Dwa stabilności.
Widzę, Faust, że jak prawdziwy Francuz masz białe flagi na swoich miastach.
Chłe, chłe, chłe. No, wiesz, dumny z pochodzenia, nie?
Oj, bunty na Cyprze, wiedziałem, o czymś zapomniałem.
O, buntownicy się pojawiają w Tymurydów.
Są Greccy, to pójdą do Aten potem, nie?
Albo...
Może i tak.
Coraz bliżej złota.
Będą teleportowali się tak nagle.
Ej, właśnie, będziesz miał złoto.
No,
Kopsniesz trochę, nie?
Pewnie.
Ej, to powinieneś był nie religijne lecieć, a ekonomiczne, bo to cię zniszczy.
Są jedne z kolejnych tych pomysłów
co ty?
Ten napis dalej jest upośledzony, mimo to, że
na religijne.
Mhm.
kilka prowincji nawróciliśmy. <laughs>
A mój napis jest trochę zjebany, bo Repus ma te dwie prowincje.
Ale chodzi o to, że nazwy religijnej.
Wiem, wiem, wiem.
Religii też jest dalej taki, jakby dostał skrętu.
Możemy wydidlować.
Tylko ja i Kixunio mamy normalne nazwy, reszta ma jakieś takie upośledzone.
Ja ci dam te dwie prowincje, jak ty mi dasz te dwie prowincje na północy, tam Al
I Lookas też ma.
Co ty?
Garbia, no to jedną, no to za jedną.
Nie ma szans. Nie ma szans.
No tam są kurcze te, no jak one się nazywają?
Ryby.
Piramidy. Piramidy w Algarbi, widzisz?
Widzisz, no właśnie.
Są moje piramidy.
No.
A nie to Wotanowie są? Te piramidy? One są tak na granicy właściwie.
No. Fajnie.
Przez dłuższy czas te piramidy były w dwóch państwach naraz. To tak na granicy lekko stoją.
Mogę tylko was na rywala wziąć. To mi się nie podoba.
No ja też mogę. Ja nikogo nie dałem.
Ja też.
To jest głupie.
No.
Czy mam jeszcze chyba Etiopię na rywalu?
Ja mam Tunezję.
Ja mam sporo jeszcze Power Projection, to na luź.
Ale jak masz jednego, to jeszcze jest dobrze, a ja na przykład Armenii nie mogę dać i to jest problem. Tak bym chciał te...
Jeszcze 8 lat ma Armenia na istnienie.
<laughs>
Ale...
A idę na kolejną wojnę.
Tylko Tymurydzi są teraz gotowi, wiesz.
Ja ci teraz nie pomogę.
Jedna prowincja.
Jestem zadłużony.
O, Otomani są już do mnie neutralni. Uff.
Na Żydów idziesz?
Ta.
Kamień żydowski?
Antysemitu.
<laughs> Zgłosimy cię.
Sojusz.
Sojusz, kurde, bierz sojusz,
Ej.
Wiecie, gdzie jest najwięcej Żydów?
proponuj im. Nie przyjęli.
Otomani już nie mają na nas misji.
Wiecie, gdzie jest najwięcej Żydów?
Jak to? U Repusa.
W atmosferze.
<laughs> Jeszcze żart.
Chłe, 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 chłe.
Ej, to ja mam lepszy żarcik.
Dawaj.
Słuchajcie, słuchajcie wszyscy. Ale słuchacie?
Tak.
Nie.
Dobra.
Ta.
No to Murzyn i Żyd stoją na dachu wieżowca, nie? I się założyli o to, który spadnie pierwszy. No i skaczą. I który wygra?
No.
No Żyd, bo będzie chciał kasę.
Przepraszam. Spaliłem. Powinienem powiedzieć, kto wygra.
Brawo.
I odpowiedź społeczeństwo.
<laughs>
Jest.
<laughs>
Też dobre.
Dobre.
I tak zadziałało. Wszyscy się i tak śmieją. Nikt nie lubi Żydów.
Co wy macie do Żydów?
Czemu mam A, to ja nie mam floty.
Nie, ja nic do Żydów nie mam, nawet szacunku. Nie no, dobra, żartuję. Żarciki oczywiście odkładamy na bok. Ale poprawność polityczna też tutaj nie ma miejsca, tak
Oj, oj, oj.
Śmiać się z ludzi, którzy nie mają połowy penisa, śmieszne.
więc. <laughs> Repus, nie wiedziałem, że jesteś Żydem.
Lookas, masz coś na C plusie.
<laughs> Wiem, czekam, aż se pójdą.
<laughs> Lookas.
Co się dzieje w tym odcinku?
Zablokują ten odcinek.
<laughs>
Wyciszę wasze głosy wszystkie.
O mój Boże. Ej, Jemen podbił Hedżaz.
Ale mam buntów. Medri mi zaraz tu wybuchnął.
Jemen. Gdzie jest Jemen? Tu.
Jemen dziko poleciał.
O, tu.
Ty nie możesz dostać dołu tutaj.
Właśnie.
Nie możesz dostać tego dołu i nie możesz pójść do Indii. Ty masz za dużo ziemi już.
Jak? Popatrz, ile masz developmentu?
No, mam 120, a ty?
150.
No właśnie, jeszcze Etiopia cała i to wszystko zeżresz, to będziesz ogromny. Jeszcze też do Indii iść. Po moim półwyspie.
Nie to nie, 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 to nie, nie to nie.
W moim półwyspie. <laughs> To będzie wojna o półwysep.
Pójdę sobie w inny sposób.
Weźmiesz sobie Exploration.
Pójdę sobie w inny sposób tam.
Ilwę weź za nim, bo tam jest dużo złota.
No, a nie, kurczę.
Bunty. Nie.
Możesz przecież skolonizować całe to, nie? A ty chcesz iść do Indii przeze mnie, no.
Bunty.
Gdzie masz punkty?
Chory ciełowiek.
No.
13 tysięcy.
Dobra, jakoś nie chcą się teleportować. Nie jeszcze, bo muszą zająć.
Tak, jak zajmą Cypr, to się teleportują. Tracę pieniądz. Mam dużą armię.
No to liczę, że sobie pójdą. Pójdą w cholerę do Osmanów.
Radę czy nie dam rady?
<laughs> Kurde, ty murydzik.
Konwertuję trzech naraz.
I do ile trwa ten warning? Każdego Oman, wszystkich zinsultowali.
Jesus. Ciekawe, czy mój władca dożyje 70.
A ile ma już?
68.
No mój ma 61 i też liczyłem, że zdechnie, nie?
Mój ma 44. I ma 5, 5, 5.
65 lat.
Ja mu życzę.
Repus, umrzyj, kurwa, umrzyj, błagam cię.
U mnie Repus żyje i to szczęśliwie 5, 5, 5.
Umrzyj!
A mój Grandmaster, nie wiem jak go nazwać, pierwszy The Blois ma 51.
Nie wiem, jak go nazwać. Nie wiem, jak go nazwać pierwszy.
Mhm.
Fajnie musi się przedstawiać. Cześć, jestem Faust. Cześć, jestem, nie wiem, jak go nazwać.
<laughs>
Jesus.
Kurde, poszedłem podbijać, ale nie mam punktów administracyjnych.
No właśnie.
A
Jakiej drogi ideas wziąć, bo już nie wiem.
Problem, taki problem.
ja właśnie się skapnąłem, że miałem dwóch wolnych tych traderów cały czas jeszcze. O, dużo.
O, ja mam dyplomatę, muszę robić claimy.
Właśnie, claimy. Dobrze przypomniałeś.
Tylko na kogo teraz?
Wszystkich w okolicy.
No racja, mądre słowa, mądre słowa.
Oprócz nas. No jak
Zakon Valve.
Muszę zdobyć Konstantynopol.
oprócz nas, bo do kluczy nie dostaniesz.
A, dobra, dobra, sora. Sora Gaben.
No. Oni tu będą zawsze rządzili.
Ej, za 4 lata, nie, za 2 lata już w Faustazie będzie francuska kultura, jeny. Jaram się. Ma ktoś pożyczyć 5 dych?
Ja mam.
Oddam do jutra.
A na cholerę ci francuskę, jak masz
O, Heir mi umarł.
O, dzięki.
tolerowaną.
Spoko.
No nie! Następca Faust 553 umiera.
<laughs>
Czekaj, mam pierwszy raz
Hunting
Niemiło.
coś z Heirem i nie
accident.
A u mnie Faust jeszcze żyje jako następca 453.
wiem, co mam zrobić.
Ja pierdolę, no.
Ciekawe, co on tutaj w ogóle polował na co? Na
Jesus, to przez wybór
Nie
kozy chyba.
tego władcy...
wiem, chyba na kozy polował.
Przez wybór władcy mam jeszcze premię do estate'ów?
No.
Ta.
Mhm.
Ale chore.
I jednym zabierasz, drugim dajesz, no.
I minusy.
Ja pierdolę. Kogo ja mam wziąć? Czekajcie, co mam? Claire ma u mnie 81, ci mają 71.
Nie bierz od papieża, on wybiera gównianych ludzi.
Tu devotion.
Bo mam tak Gabena 1-0.
To ty masz do papieża Polakan.
Nie, to wszystko jest losowo, muszę ci powiedzieć.
Tak, 1-0-1, ale papież mi tak wybrał.
No ja miałem od papieża 553. Ja zawsze bierałem od papieża, bo jest Papal Influence darmowy.
No częściowo.
A ja wziąłem sobie kupca 226 dostałem.
Nie no, to niezły też.
I ma imię Bedouin. <laughs>
No to ja wezmę chyba, ja potrzebuję wsparcia teraz klerków, tak mi się wydaje.
Na jakim się jeszcze...
Religijne wymaksowane.
Francis. O, mam Raymonda.
Ja też.
Chyba ci buntownicy już nie chcą uciekać.
Albo wezmę sobie Lookasa trzeciego w sumie już.
Lookas, ci buntownicy nie chcą chyba się teleportować nagle.
Nie?
Nie.
No muszą iść stąd, no. Niech se idą.
2, 2, 4 nie jest tragiczny. Nazwę go Kixunio.
Chcecie faworków? Ze mną?
Tylko, że to do dupy.
Z kim chcesz się bić?
Ej. Z Żydami.
<laughs>
Takie
I siadasz.
O.
faworki pójdą.
Wszyscy na Żydów.
Bić Żydów.
Wszyscy na Żydów.
<laughs> Idzie 17 tysięcy na Żydów.
A no naprawdę oni mi się nie chcą ewakuować, to ja muszę flotę zbudować większą.
Od kiedy Żydzi są czarni? Jezus Maria, to jest dziwne.
Znaczy to mówiłem, dlaczego są czarni.
Cieszę się, że nie rudzi.
O nie!
O Boże.
Nie! Gaben wszedł do władzy. Nie! Ech, 1-0-1.
Faust mówi, że oddasz tą córkę, co nie? Bo mam event i dostanę pożyczkę. Ktoś mi to oddał.
Ja właśnie spłaciłem pożyczkę tymi pieniędzmi.
Albo ktoś mi dosłał. Jakby mi ktoś dosłał, bo nie wiem, z 5 dyszek.
25
Jordan.
Ten gift.
mogę.
Tak.
Taki...
<laughs> Zamiast ten gift chciałem ci tego embargo dać.
No, prawie. <laughs> Dzięki.
Masz.
Dzięki.
Ja ci oddam te pieniądze, ale jak zarobię, nie?
Spoko, nie. Kiedyś będzie jakaś tam okazja, to postawisz jakąś flachę czy coś.
No dokładnie. <laughs> To jest. Kiedy jedziecie na IM?
Jak już jest.
Nie wiem.
Ja może za rok, w sensie, ale no następny, nie?
Za 5, 6.
Ja bym bardziej jakiś Pyrkon czy coś takiego, czy PGA.
O, albo
Ja pojadę na
Tak.
Pyrkon, no.
Rich Tour, ale jak mnie zaproszą.
W ogóle nie wiedziałem, że mam stabilności 3.
<laughs>
Tak sobie myślę.
Ty na Rich Tour to jako dozorca chyba mógłbyś tam pojechać w jednej z dyskotek.
No możliwe.
Jak będzie w Rzeszowie, to pojadę.
No ja też do Rzeszowa pojadę.
Albo nawet polecę. Z Gdańska.
O kurwa.
Gdańsk, a gdzie mieszkasz?
Ty w Gdańsku mieszkasz?
Nie, ale z Gdańska tylko latają samoloty do Rzeszowa.
<laughs> Pojedzie do Gdańska specjalnie.
Ostro.
To poleć teraz do Radomia.
A nie, to z Radomia, ta, sorry. Na R pamiętałem.
Tam jakieś samoloty w ogóle latają? Do Radomia?
No właśnie z Gdańska tylko do Radomia latają.
A.
Wiedziałem, że na R, a nie pamiętałem, które miasto.
Jeden pies.
To jest.
Już 6 lat pokoju.
Poza tym w Gdańsku to byłby wstyd mieszkać, tam się Tusk urodził.
No i dalej ta nazwa jest taka dziwna. <laughs> Katolik, Boże.
No.
Weź Faust, nawróć ten Tabuck, żeby chociaż ładnie...
Zaraz to zrobię.
Opyl mi, ja tam nawrócę.
To chociaż przynajmniej się połączą te nazwy w jedność. Albo coś gorszego wyjdzie jeszcze.
Zaraz też te nazwy pozmieniam, bo te arabskie to aż język łamią.
A to nie są francuskie już?
Nie.
Nie, nie zmieniły się. Tylko na...
Nie, zmieniają się tylko pobliskie. W sensie jakieś regiony, które są sporne.
Czy...
Typu Prusy w Polsce i na przykład
To trochę głupie. Powinno się większość ten...
Śląsk. Znaczy, no komu by się chciało, nie?
Pomorze ma Gdańsk.
Tam, na przykład nie wiem, ja sobie na swojej serii to na przykład Moskwę zmieniłem z powrotem, że jest W.
No wiesz, ręcznie to można, ale jaka jest pewność, że jest
Wręcz nie można. Albo te ziemię... Albo te...
poprawnie, no to to już inna brocha, nie? By jeszcze zachować jakąś poprawność. I nie mówię tu o politycznej.
Pasje. Spokojnie,
Hehehehehehe.
To co jeszcze o Żydach powiecie?
Nie, ja nie mam pamięci do kawałów, niestety.
Żydzi? Nie wiem.
Ktoś mi ostatnio w komentarzach pisał właśnie jakiś żart.
A mogę opowiedzieć bardzo śmieszny kawał, z którego wszyscy będziemy się śmiali.
Dajesz.
Dawaj.
Twoja kariera YouTube'owa?
Puk puk. <laughs>
A, no dobra.
<laughs>
No mów, mów, mów.
Puk puk, to tam, down, sam, nie z zespołem.
<laughs> To nie jest śmieszne, ale nawet uroczy, uśmiałem
No.
A z Żydów można się uśmiać.
się lekko. Znaczy, szczerze, można się uśmiechnąć na każdy żarcik, ale akurat z
Żydów tak.
Albo znam inny o Żydach.
chorób nie lubię.
Jest dwóch Żydów pod prysznicem, tam się myją i nagle zaczynają się przepychać, bo się pokłócili, jeden się wywrócił i chce w czymś walnąć tego drugiego Żyda. Pyta za mydło, a ten drugi Żyd do niego, ej, ale dziadka w to nie mieszaj.
<laughs>
No to znałem.
Też kojarzę. Czym się różni wagon żydowskich dzieci od wagonu z piachem? Wagonu z dziećmi nie da rozładować się widłami.
Tak.
Okej. <laughs>
<laughs> Ja śmiałem tylko z powodu, że taka cisza była.
I zapadła ta niezręczna cisza. No cóż, takie jest życie.
Taki mój kraj piękny.
Tak, mój kraj taki piękny.
Znowu forty mi...
I ty mi tej północy nie chcesz opylić.
Nie.
Szkoda ci jej. Lecisz w południe jak próbę.
Tak, bo muszę mieć tam dojście do morza.
A ja chcę wojnę z Ottomanami.
<laughs> Nie.
No ojej.
<laughs> A to nie ty, twój kraj będzie płonął.
Tak mój, bo Tunezja może pójść od lewej.
A Tunezja ile ma wojska? Skoro aż tak chcesz z nimi wojnę.
No to jak Tunezja w sumie ma tylko z Ottomanami sojusz, więc...
No tak, właśnie dlatego się pytam. Osmani mają w tym momencie 56 tysięcy.
My razem mamy gdzieś tyle.
Tunezja ma 15, 16.
Nie ruszymy ich, nie ma bata.
O, masz fort.
No może staniemy gdzieś w górach Tunezji.
Pójdziemy kurwa na Tunezję, zniszczymy im wojsko i pójdziemy na Ottomanów.
Chyba że staniemy bardzo, bardzo defensywnie. Moralami dalibyśmy radę.
Znaczy defensywnie to możemy, bo tu mamy te góry, na przykład Al-Qadir.
Chyba że mi fort opłacicie, to ewentualnie.
Razem mielibyśmy jakieś 17, 14. Ja bym miał 11, góra 12.
Ja na wojnę bym dobudował wojsko, najemników.
17 Wotan, 9 Repus.
Ja mam 17 tysięcy.
No właśnie, no to razem mamy siłę, muszę wam powiedzieć.
Nie no.
I flota się tworzy powoli.
Jeszcze drugą armatę robię.
Flotą nie mamy szans, ale armią?
Flotą nie mamy szans z Osmanami.
Spróbuj zrobić sojusz z Węgrami. Dasz radę ich tam wyciągnąć?
Epos.
No patrzę właśnie, mam 25, jakbym im polizał dupę, to ewentualnie.
No ja też, a ty, Lookas? Nie masz jak?
Mam 53 minus... Mam za dużo relacji, tak to bym mógł.
No to zerwij z kimś.
No w sumie mógłbym.
Możesz zerwać...
Tylko że ja wiecie, ja nie mogę wypowiedzieć tej wojny jeszcze przez 5 lat, bo jak ją wypowiem, to Tymurydzi <laughs> dołączą.
A no tak, tak.
Ale my Tunezji...
To Kixunio może zrobi...
Ej, ale my
Nie,
A nie.
Tunezji wypowiadamy.
mnie też się dołączą.
To tylko Repus może, bo Tunezję trzeba wypowiedzieć.
To Tunezji wypowie Repus, no.
Ale patrzcie, jak wypowiadam...
No tak.
A nie, czekaj, ale warning to działa tylko na tych, co są w okolicy tych Tymurydów.
To graniczą z tym państwem.
Właśnie, więc ja mogę wypowiedzieć wojnę Osmanom bez problemu.
Ale nie wypowiesz wojny Osmanom, bo dołączy się Francja, a Francja cię rozpierdzieli.
Raz.
Ciebie też.
Tak, to będziemy tylko... Ale będziemy mieć tylko Tunezję i Ottomanów.
To dlatego idziemy na Tunezję.
No tak, i Tunezja ma tylko jednego sojusznika.
A Otomani są poboczni.
A Tunezji to ja wypowiem wojnę bez Casus Belli, dostałem minus 2 punkty i
Ale
Mają wasala teraz
będę płakał.
ja wypowiem wojnę, co ty kuźwa masz do tego?
Tunezyjczycy, ale dobra.
No bo jak ty wypowiesz wojnę, to ja nie wezmę Węgier.
Dobra, Tunezja ma wasala jakieś pierdołę.
Ale ja też próbuję zrobić sojusz z Węgrami. Liżę dupę Węgrom i Napletowi.
Na Pletowi?
O.
No bo jest wolny i jest blisko, więc jest szansa, że się dołączy.
O. Mniam.
<laughs> Na Pletowi.
O, pieniążki! Mogę zbudować kościół!
Jeszcze dostałem event, że straciłem. Ale tylko 8 dukatów.
Ale 47 to może coś...
Ale 89.
Burżuazja mi wróciła.
Coś ci Żydzi chyba tam pomnożyli przypadkowo pieniądze.
O Boże, jakie bunty.
U mnie.
Czemu?
No bo różne kultury, różna wiara i wiesz.
A po co?
Są problemy.
I nieszczęście
Ja mam
Ja mam praktycznie
gotowe.
jedną kulturę, jedną wiarę.
wszystko akceptowane u mnie.
A wiesz, co bym chętnie akceptował?
To jest najlepsze.
Koniec odcinka.
No, w sumie.
Racja, którą mamy minutkę?
25 minut.
No to idealnie.
Kurde, jak bunty biłem. Jak tak możesz?
Tak więc, proszę Państwa, kto zaczyna, ten kończy.
A.
Repus.
Pa.
Na razie.
<laughs> Do widzenia.
Trzymajcie się, cześć.